Ile Urząd Marszałkowski wydał pieniędzy na imprezy w Zabrzu przez ostatnie 2 miesiące?
Proszę pana, nie wiem ile, bo pan mnie zaskoczył na ulicy, nie mam takiego <laughs> pojęcia, nie mam takich danych. Jeżeli pewnie zwróci się pan do Urzędu Marszałkowskiego, to dostanie pan takie informacje. Trzeba by to policzyć, ale wydajemy dość sporo w różnych miejscach, tak jak jeszcze raz powtarzam, w większości miejsc województwa śląskiego wydajemy środki.
Czy ta częstotliwość pompowania publicznych pieniędzy na imprezy w Zabrzu po wyborach zostanie utrzymana? Jak wiemy, teraz jest tych imprez więcej. Nie wiemy, czy to też nie jest element kampanii wyborczej, czy to nie jest takie wsparcie pośrednie.
Sugeruje pan jakiejś rzeczy, wie pan.
To mieszkańcy sugerują, ja tylko pytam.
Jeżeli już coś pan sugeruje, czy mieszkańcy sugerują, to jest to dla mieszkańców. Jeżeli dobrze widzę, a śledzę tam media społecznościowe i nie tylko imprezy, które dzieją się w Zabrzu, także przy finansowaniu Urzędu Marszałkowskiego są bardzo licznie odwiedzane przez mieszkańców Zabrza i którzy, rozumiem, cieszą się z tego. Nie robimy mieszkańcom krzywdy, że dofinansujemy jakiś festiwal, który dofinansujemy od lat, czy współorganizujemy jakiś koncert, który organizujemy w różnych miejscach województwa śląskiego. Więc mnie nie dziwi, a dziwią mnie mieszkańcy, którzy by się dziwili, że coś się w Zabrzu dzieje. Oczywiście możemy przykręcić kurek i nic nie robić, ale nie o to chodzi. To, co się wydarzyło w Zabrzu, referendum, które się odbyło w Zabrzu, wyrządziło wielką szkodę temu miastu. Pewne procesy stanęły, tu się przestało coś dziać. Jako marszałek województwa śląskiego, jeszcze raz mówię, osoba współodpowiedzialna za całe województwo, muszę się tym przejmować i mieszkańcy miasta Zabrze nie mogą ponosić konsekwencji jakichś gierek politycznych. Nie o to w tym wszystkim chodzi.
Czy to prawda, że była prezydent Zabrza Agnieszka Rupniewska ma zostać zatrudniona w spółce zależnej od Urzędu Marszałkowskiego lub już została zatrudniona, bo takie gdzieś tam plotki się pojawiają na mieście?
Tak, jest to prawda. Pani Agnieszka Rupniewska wygrała kiedyś wybory w Zabrzu, zarządzała tym miastem, ma wiele talentów do tego, żeby czymś zarządzać, czemuś dowodzić czy coś organizować. Chcemy te talenty wykorzystać. Uważam, że to nie może być tak, że ktoś z jakichś powodów traci stanowisko, to co, wilczy bilet i zakaz pracy? Nie. Właśnie trzeba ludzi cennych zauważać, wykorzystywać i jej talenty wykorzystać na rzecz pracy i rozwoju województwa śląskiego.
W której spółce będzie pracować albo pracuje, czy pracuje, jakby pan też odpowiedział.
Tak, w Funduszu Górnośląskim. Szczegółów za bardzo też nie wiem.
A co się stało z pracownikiem, który wcześniej pełnił tą funkcję, którą teraz pełni pani Agnieszka Rupniewska? Bo rozumiem, że ktoś został zatrudniony i ktoś został zwolniony, czy po prostu stworzyliście stanowisko takie, żeby po prostu było stanowisko dla swoich?
Znowu pan coś sugeruje. Jeszcze raz.
Tak się dzieje w wszystkich samorządach w Polsce, niestety, ubolewam nad tym.
No dobrze, mówię, coś pan sugeruje. Pani Agnieszka Rupniewska zapewne, ja nie dowodzę tą spółką, nie jestem prezesem tej spółki, dostała zadania, które powinna wykonywać, a w jakich okolicznościach to zatrudnienie zostało zrobione, już trzeba pytać pana prezesa Funduszu Górnośląskiego. Niewątpliwie, to jeszcze raz powtarzam, talenty i zdolności pani Rupniewskiej trzeba wykorzystać na rzecz rozwoju województwa śląskiego, w tym na rzecz rozwoju Zabrza.